To mnie już nie być.
Serio? A tego nie było od początku?
Aż to ważne. Już broń.
Jestem, go.
Jest i on. Gramy.
Gramy. O czym ilu ich jest?
Ilu ich jest?
Argentyna kontra Brazylia.
To 11. O.
Aha.
Ja cofam na koło.
Lukę, zobacz ile mi są. Kurde.
Tak jest.
Go!
The Reader, the Reader!
The Reader to musi być. Nie, na pewno jeszcze.
Kto to strzelił?
Bardziej jak Schulz.
To był Schulz.
Ej kurwa, jak miał być Schulz, to mieliśmy nie grać.
Genero!
Podajcie teraz na kubo.
Dobra, gramy, gramy.
Patrz, wygra.
No, od razu.
To jest zawodnik.
Daj tam do Cika.
Nice.
Jedź.
Ja
O, mocno podanie jeszcze.
A daj posiadanie?
Tak jest, wszystko dobrze.
Nice, brawo.
Pierdalaj. Dobra.
Zapomniałem przed meczem przełączyć się na playa.
Brawo.
Na długi.
Dobre.
Ech, no. Lol.
Jeszcze.
Na 3.
Jaka bzdura, nie?
Piłki nie miałem.
Strzelisz tego gola czy nie?
Ale przygapił.
Aż.
LOL.
Aha.
Boże.
A to już było wiadomo, że będzie tak strzelał, kurde.
To był... Nie, to było kurwa za ten, zasłonięcie. Kurwa, mówię 100%. Wiedziałem kurwa, że w tą będzie strzelał i nie było żadnej reakcji.
Dobra.
Dawaj jeszcze raz.
Kurwa, kryminał ta gra.
No nie!
<laughs> Miło się wywalił.
Jak wywalił?
Dobry mecz.
Przecież wyleciała na aut.
Ta gra to gówno.
No i oczywiście asysty nie mam, nie?
I easy golem możemy strzelać, oni są do grania. Sytuacje były, gdzie mogę jeszcze wpaść tam.
Jo, to dziwne, że tam nie zaliczało nam strzałów. Czy tam ile dobitek było?
Ja się w ogóle zastanawiam, czemu ja asysty na przykład nie mam. Nie wiem, mi ta gra nie chce zaliczyć asysty.
Bo to nie ty główkowałeś, tylko chyba przeciwnik wybijał.
Jak to nie?
Przeciwnik wybijał.
Nie wiem, z główkami jest coś nie tak, bo Chico wtedy też miał przecież asystę z główki perfidną, a nie miał asysty.
Dobra,
O, spojebane.
Uważajcie na KW.
No nie da się do przodu zgrać, tylko do tyłu co najwyżej. Jak mi obrońca tyra z tyłu, to nie da się do przodu zgrać.
No nie wierzę, ty. Jak za kogoś wpadł.
Dobre, dobre.
Dawać jeszcze 3 minut na koniec.
No!
Karna.
Lol.
Brawo.
Czy mogę urodzinowo strzelić?
Nie, nie.
Nie no, przegrywam.
Chuj tam, tak bym trafił.
Urodziny masz za rok też, więc.
No nie wiesz.
Mogliśmy dać mu urodzinom.
Dokładnie.
O, za lekko.
O.
O, bot prawie bohaterem.
Tajfulofa, kurwa.
O kurwa.
Nice.
Spalony, nie.
Yes!
Spalony.
Kurwa.
Jak żeś palił?
O kurwa.
Do mnie. Spróbuję skrać.
Tą drużyną bronią.
Brawo!
Nice.
Dziękuję.
Proszę.
Bramkarz się zaspał, albo mu się pad wyłączył, ja nie wiem, co zrobił.
To wina bramkarza była.
No nie wiem, co tę bramkę zrobił.
Poza tym spalony. Co?
Ja prasuję go.
Zawsze wina bramkarza.
Jest. Jeszcze.
Rzucimy na 3.
Kurwa no.
Dobra, weź mi już pisz tam z nimi, bo mi ten origin sąknie.
Mhm.
Jeden strzał celny mieli.
Szkoda, że Krystika wywaliłem, trudno. Mężczyzny się poznaje po tym, jak kończy.
Jak zaczynamy?
Jak kończymy lepiej.
Jak zaczynamy?
Kurwa.
Kurwa.
Na klawiaturze zacznij grać.
Brawo.
Nigdy się nie będzie. No dobra.
Sorry.
No close. No, bez nawrotki możesz tak gdzieś, wiesz, nie pola karnego.
Brawo.
Nas.
No ja. Nie mogę mieć tej asysty. No.
No nie wierzę.
Aha, aha.
Boże święty.
Co to było?
Co to było? Koleś się
20 razy.
Po co mi to oddał?
To jest spamowo pewnie.
Jak że spamował? Raz wcisnę moim spamowaniu. No nie wierzę. I po co mi ten bot tą piłkę oddał, jak ja mu ją oddałem, bo byłem pod presją.
Pierdolona animacja, kurwa, mam dość tej gry.
Ja też mam dość tej gry. Nie wiem, po co ten bot mi tą piłkę oddał. Tylko potem oddałem, bo mnie presował, no.
Prawda, trzeba być kurwa retardem, żeby ręce chować przy interwencji, no ja pierdolę.
Nice.
Kurwa w środek jedną.
Dobra.
Co to było?
A ja myślałem, że sobie przyjmiesz.
Ja też, jeszcze to miejsce było.
No przesady, no.
Ale
strzał na główkę.
No na moje, ja to przyjmowałem. Sam byś, nikogo nie było ciebie zupełnie. Na nogę przyjął je.
Jezus, to znowu tyle sytuacji. Oni prowadzą przez to, że mi bot piłkę oddał, kurwa.
Nie, oni prowadzą dlatego, że kurwa mój retard schował ręce przy interwencji.
Ale w ogóle tej sytuacji by nie było, gdybym bot mi podawał piłki w momencie, kiedy ja mu ją oddaję, bo jestem pod pressingiem, no to jest chore.
Kurwa, no już po prostu FIFA cię odciąga od tego, żebyś się nie grał. Ja mam to samo.
Prasujemy czy?
User disconnected from your channel.
Brawo.
Nie było.
Brawo.
Brawo.
A tak podawałem, myślę, może będzie spalony, ale kompletnie.
Na dole ktoś został.
No właśnie, byłem pewny.
Teraz Chico wytrzyma.
O, co to było? Aha.
Ja pierdolę Pierdolę tą grę, kurwa, ten bramkarz nie ma rąk, nie ma nóg, nie ma głowy, kurwa no.
Co to kurwa było?
Wiesz, tak z ciekawości, ty obroniłeś jakiś strzał w tym sezonie w ogóle, co leciał bramkę?
No, jakiś jeden się zdarzył.
No spoko.
Ja
pierdolę.
Kurwa. Kurwa, zobaczcie, drugi tam biega. Ja.
Ale też mi tak to zagrał, że kurwa nie było na tego podać, no.
No dobra, nie róbmy z siebie downów, kurde, zacznijmy grać normalnie, a nie jakieś
No, gramy tragicznie, kurwa,
Kitu, same...
Same wrzutki jakieś, kurwa, z dupala i nic nie ma. To jest właśnie taki kurwa klucz w tej grze. Jak już wrzutki nie idą, to już nic nie zrobisz innego, bo nie potrafisz, no. Jesteś zakodowany w głowie, że wrzuta, wrzuta, wrzuta.
Nie, no ja mówiłem, żeby nie wrzucać, a i tak same wrzuty szły dalej, kurde.
To takie ograniczenie.
Te same wrzuty, bo... Ja ich nie widziałem.
Od Chico były same wrzuty, Chico to
No z lewej strony same wrzuty szły. Mimo że ja wystawiałem kilka razy.
Ja, jakoś mi się nie narzuciło to, że mieliśmy same wrzutki.
No, Chico jak miał piłkę, to
90% było to wrzutki były, no.
Dokładnie.
Jak zaczynamy?
Miłość niech zagra.
Padą ją zagraj, nie graj Kubu.
Brawo.
Nice.
Utrzymajmy to kurwa pan, nie wiem jak.
Znowu wrzutka, ja pierdolę.
Więcej.
Dobra, ja gramy.
Teraz przynajmniej minął jednego i ten, a nie tam zakręca na
Bracie, bo oni zawsze to samo grają, do przodu idą.
Krystik chyba, a nie.
Co?
Krystik jest.
Jestem.
Myślałem, że Krystika wywaliła. Ty po co?
Co jest?
Aha!
Ja faulowałem. <laughs> Ja mam z kontuzją.
Kolejny argument za tym, żeby kurwa skończyć to pierdoloną grę, mam to w dupie, kurwa, zaraz.
Wierzę i po tym kurwa wolnym jest gol, nie? Techniczny
Tak, kurwa, ceny gay.
Kurwa, opanuj emocje, nie wyrzuć komputera przez okno.
A boty jak harmonika stoją.
Brawo,
O kurwa, ty ręce potrafisz wyciągnąć, no brawo, kurwa! Ja pierdolę.
Daj sobie spokój już.
O, Alfard. Jeszcze raz.
Jak kurwa?
No ode mnie.
Brawo.
Brawo, Krystik. A Krystika brakowało w pierwszym meczu.
I w drugim.
W pierwszym meczu.
I w trzecim.
Dawać, bo dobrze sytuacje są, kurde, bo się jeszcze strzały jak siadać. Wchodzimy w to pole karne, ale strzału nie oddajemy.
Koleżeństwo jesteś.
I szeroko właśnie, tak jak Chico tam dobrze szeroko, Lukę tak samo, jak jest drugi raz.
Ale widać po naszej grze, że my od jakichś chyba 10 meczy nie wygraliśmy nic.
Nie graliśmy.
Ale w ogóle nawet jak graliśmy, to nie od 10 meczów w FIFA nie mamy w ogóle żadnego zwycięstwa.
Dobra, wygramy.
Nie ma motywacji. Zero.
Aby kurwa dobić.
Dobra, gramy, jeszcze ostatnia połowa. Fokus. Dobrze.
Ja to mam zawsze motywację, żeby wygrać.
Oho. Niespodzianka.
Idę na dół.
Kurwa.
No,
Nice.
Nice, Kubas. Brawo. Dobre podanie. Znowu ze środka i od razu jest więcej miejsca.
Już myślałem, że to nie przejdzie, bo żeś tak trochę skręcił za bardzo według mnie, no ale dobra.
Nice.
Nice.
Spalony ile?
Replay.
Tell me.
Ja nie pokażę.
Nie ma.
Ojej.
Jezu, już myślałem, że nie obronisz.
Ja też.
Strzałem, strzałem.
Kurwa.
Dawaj.
Jeden obrońca był tylko z tyłu.
Tył jakby coś jeszcze.
Nice.
Super.
Brawo.
Świetnie.
O, kurwa.
Drogi, nie.
Kurwa, skończmy ten mecz, wygrajmy go, kurwa, uninstall FIFA.
Kurwa, pociągnijmy do końca, strzelmy jeszcze coś.
Ostatni mecz gola strzelił.
Kurwa, robię celebrację uninstalla FIFA po tym meczu, nie?
Już?
Spróbuj do tyłu po prostu wycofać, no może do mnie poleci albo do Chica, no. Zobaczymy. O. Dawaj go jeszcze raz.
Paliłem.
Chico?
Dobij.
No nie.
Zakryty.
Dobra już, kurwa, dograjmy, proszę.
Środek. Już teraz nie.
Nice. Jeszcze spokojnie możesz tam.
Nie mam pytań.
No kurwa, w końcu się nam coś odbiło.
Leci helikopter.
To jest pożałowanie tej gry, ta akcja to jest cała kwintesencja tej gównianej gry.
Tak.
Ej, słyszeliście? Samolot przyleciał. Wylatujemy z Brazylii.
Pakować i
W końcu na wakacje do Polski jedziemy.
Graj, graj jeszcze, graj. O.
A, sorry.
W Brazylii jest za gorąco.
Oho. Faul. Czerwona karta.
Co ty zrobiłeś?
Graj, Bociek, graj, graj.
WTF.
Co byś zrobił?
To mi uderzy.
Nie, myślałem, że Luka.
Tu, patrz.
Patrz.
Poczuł krew.
A mi się lagi zaczęły.
<laughs> Mi się sorry, ale poczułem krew.
On już do samolotu biegł.
Jak dobrze.
Prawie trzeba było po ziemi.
No może mogę po ziemi, ale myślałem, że wiesz. Tak, wiesz, jak Barcelona za plecy, ale tak się nie da w FIFA po prostu.
Nie wiem, nie grasz w piłkę, grasz w FIFA.
Kurwa, ta gra takie jedno wielkie gówno jest, kurwa.
To jest chore, że nie da się takie podania typu
Po prostu trzeba wiedzieć, co można zagrać, a co nie.
Patrzcie to, patrzcie to!
No ale bez sensu, że musisz się z góry ograniczać przez coś, to tak
Dobra, ja spadam.
Tak, no bez kitu.
No ale no zawsze gra polega na pewnym ograniczeniu.
No ale kurde, nie było tak aż tak bardzo to uciążliwe w poprzedniej grze, bo mi się w tę grę kurwa nie chce grać po prostu, no to jest zjebana gra, no.
Jak nie było?
Nie było aż tak bardzo uciążliwe.
W każdej FIFA było.
Ale to nie było tak uciążliwe jak tutaj.
Bo może dorastasz i po prostu...
Lol.
Ja wiem, no.
Dobra, ja spadam, bo widzę, że jest jakaś
Ciężko mi
Nara.
dyskusja.
Na razie.
Dzięki za grę, nara.
Brasil!